Witam Was bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Dzisiaj zajmiemy się pielęgnacją ciała. Nasze ciało wymaga pielęgnacji tak naprawdę przez cały rok, a nie tylko na wiosnę. Niestety większość z nas o tym zapomina. Główne problemy, z jakimi borykają się nasze klientki, to jest cellulit, wiotka skóra, blizny, rozstępy i dzisiaj tymi tematami się właśnie zajmiemy. No, są to defekty, same przyznacie, które nie pojawiają się nagle, no i też niestety nagle nie znikną. Jak sobie z nimi radzić? Czy wystarczy tylko kilka zabiegów tuż przed latem? Przyjrzyjmy się najczęściej występującym defektom skóry na ciele i przekonajmy nasze klientki, że warto wprowadzić jest zabiegi na ciało regularnie przez cały rok. O czym będziemy dokładnie sobie dzisiaj mówić? Ponieważ cellulit i tkanka tłuszczowa to największa zmora w większości z nas, dlatego też od tego zaczniemy. Zaczniemy sobie od tkanki podskórnej. Następnie omówimy sobie przyczyny, rodzaje, jak również stopnie zaawansowania celulitu. Nad tym skupimy się najmocniej, dlatego że to jest problem, który dotyka naprawdę największej grupy kobiet. Podpowiem, jakie zabiegi można wykonywać właśnie na walkę z tkanką tłuszczową i z celulitem. Skupię się oczywiście na urządzeniu Dermation. Pokażę Wam zdjęcia efektów przed i po zabiegach właśnie na tkankę tłuszczową i na celulit. Następnie przejdziemy sobie do ujędrniania skóry. Również podpowiem, jak używać Dermationa na blizny i na rozstępy. Omówimy łączenie tego urządzenia, zabiegów Dermaorganic z różnymi innymi technikami zabiegowymi, jakie posiadamy ogólnie w gabinetach. No i oczywiście też omówimy sobie pielęgnację domową, bo jest to niezmiernie ważna część każdej terapii. Oczywiście nie tylko na celulit, zawsze podkreślam tą pielęgnację domową również przy okazji omawiania różnych problemów na twarz. No dobrze, powróćmy do naszego celulitu, od tego zacznijmy. Tak jak wspomniałam, celulit jest to największa nasza zmora, dlatego właśnie od tego zaczynamy. Co to jest celulit i dlaczego on głównie dotyczy kobiet, dlaczego powstaje i jak sobie z nim radzić.
Celulit jest to zaburzenie fizjologii tkanki podskórnej, podczas którego obserwowane jest miejscowe odkładanie tłuszczu, niewydolność krążenia, nadmiar wody, ale również i toksyn. Tkanka podskórna znajduje się między skórą a mięśniami. Budowa prawidłowej tkanki podskórnej obejmuje znaczną ilość adipocytów, kolagen, żel proteoglikanowy, nieliczne fibroblasty i brak elastyny. Jednostka tłuszczowa zbudowana jest ze skumulowanych adipocytów układających się w kształt tak zwanych zrazików, które otoczone są przegrodami tkanki łącznej. Ta tkanka łączna zawiera włókna nerwowe, jak również naczynia. Komórka tłuszczowa wykazuje bardzo dużą skłonność do zmiany objętości. Zraziki są bardzo dobrze ukrwione i unerwione. Jakie funkcje pełni tkanka podskórna? No, przede wszystkim są to funkcje podporowe, ale również są to funkcje metaboliczne. Tkanka podskórna określa kształt oraz jędrność naszej skóry. Ilość adipocytów zaczyna kształtować się już w okresie wczesnego dzieciństwa. Właściwie zostaje ona niezmieniona i tkanka tłuszczowa, taka prawidłowa tkanka tłuszczowa powinna stanowić od 15 do 20% wagi ciała zdrowego człowieka. Tkanka tłuszczowa występuje pod dwoma postaciami. Pierwsza to jest tak zwana biała. Ona również może być zwana w niektórych opracowaniach tkanką żółtą. No i ta druga postać to jest tkanka tłuszczowa brunatna. Biała tkanka tłuszczowa odpowiada za magazynowanie energii, chroni nasze organy wewnętrzne przed urazami, ale także produkuje hormony, które następnie wydzielane są do krwi.